Maryjo, Matko Słowa Bożego, Matko, która przyjęłaś, przyjmowałaś każde słowo Pana, zachowywałaś je, rozważałaś i poczynałaś się ze słowa, wcielałaś w życie. Pomóż nam, jak Ty, Matko, tak spotkać się z Bogiem w Jego Słowie, abyśmy to Słowo przyjęli, zachowywali, rozważali i wypełniali jak Ty, a na drodze słuchania Słowa upodabniali się do Jezusa, upodabniali się do Ciebie, Matko. Módl się za nami, oblubieńco Ducha Świętego, umiłowana córko Boga Ojca. Pomóż nam przyjąć dar Boga Ojca, jakim jest Słowo odwieczne, Logos, Jego Syn, a nasz Pan. Módl się za nami, Matko nasza. Czytanie z księgi proroka Izajasza. W ów dzień śpiewać będą tę pieśń w ziemi judzkiej. Miasto mamy potężne. On jako środek ocalenia umieścił mur i przedmurze. Otwórzmy bramy. Niech wejdzie naród sprawiedliwy, dochowujący wierności. Jego charakter stateczny Ty kształtujesz w pokoju, bo Tobie zaufał. Złóżcie nadzieję w Panu na zawsze, bo Pan jest wiekuistą skałą, bo On poniżył przebywających na szczytach, upokorzył miasto niedostępne, upokorzył je aż do ziemi, sprawił, że w proch runęło. Podepczą je nogi, nogi biednych i stopy ubogich. Oto Słowo Boże.
Miasto potężne, miasto obwarowane, niedostępne dla wroga, bo Pan obdarował je murem i przedmurzem, który je chroni. Do tego miasta może się dostać naród sprawiedliwy. Nie niesprawiedliwy, ale sprawiedliwy. Naród sprawiedliwy, a zatem każdy z członków tego narodu winien być sprawiedliwy. Potęga tego miasta jest potęgą samego Boga, który jest sprawiedliwy. W tym mieście nie może być nikt niesprawiedliwy, bo w nim króluje sprawiedliwy Bóg. Sprawiedliwy cadik, prawy, święty, upodobniony do Boga, realizujący Jego wolę, wszystko rozważający w świetle woli Bożej wyrażonej w Słowie, rozważający swoje życie, decyzje, które ma podjąć w świetle woli Bożej, w świetle zamysłu Bożego. Tak w wymiarze indywidualnym, jak i społecznym, skoro naród. Do tego miasta może wejść ktoś, kto jest wierny, wierny, oddany Bogu, nieustannie z Nim zjednoczony, wierny nauczaniu Boga, wyrażonym w Jego Synu Jezusie Chrystusie w Ewangelii, wierny prawu Bożemu, wierny słowom zapisanym w Biblii, a wcześniej wyrażonym przez Boga poprzez Jego synów, patriarchów, proroków i wreszcie poprzez Jego Syna Jezusa Chrystusa. Ktoś, kto wejdzie do miasta potężnego, ma charakter stateczny, ukształtowany przez Boga samego w pokoju, wszak Pan jest pokojem. Wiemy, że temperament się dziedziczy.
Tak, można być cholerykiem, sangwinikiem, melancholikiem. Można mieć temperament, który jest jakąś krzyżówką tych wypowiedzianych, ale charakter się kształtuje, tworzy się. Ktoś powie, ja mam taki charakter, tak jakby był jakoś zdeterminowany, uwarunkowany, jakby otrzymał od Boga taki, a nie inny charakter. Nie. Charakter się kształtuje. Do końca życia kształtujemy charakter. Wpływamy na to, jaki mamy charakter. Oczywiście lwia część kształtowania naszego charakteru to jest dom rodzinny. To są te lata, gdy byliśmy dziećmi, gdy byliśmy wychowywani, kontakt z rodzicami, ze szkołą, z rówieśnikami, ale dopóki istniejesz, możesz kształtować swój charakter. Więc nie mów, ja mam taki charakter, że jestem nerwowy. To możesz przepracować. Możesz to przepracować w zjednoczeniu z Panem. Jest tu napisane, że charakter w pokoju kształtuje Pan, bo On jest pokojem. On może zapanować nad twoją nerwowością. On może ukształtować ciebie tak, że nie będziesz mówić, że ja mam taki paskudny charakter. Charakter się kształtuje, tak jak osobowość się kształtuje. Osobą się rodzimy. Temperamenty różne mamy, ale charakter, osobowość są kształtowane. Kształtujesz jego charakter w pokoju, bo tobie zaufał. Zaufaj Bogu, że On, który przychodzi potężny, może przemienić twoje serce, a przychodzi w miejscach, w sytuacjach pewnych, najpewniejszych, bo przychodzi w sakramentach, w swoim ciele, w swojej krwi, w swoim miłosierdziu, w spowiedzi. A wreszcie możesz być kształtowany przez Pana i twój charakter może być kształtowany na adoracji. Tutaj Pan cię przemienia w siebie. Tutaj moc Jego łask. Charakter, który jest, który znamionuje pokój, będzie znamionować tych, którzy wejdą do tego miasta. Jak się domyślamy, to miasto, to symbol, to obraz Królestwa Niebieskiego.
Trzeba złożyć nadzieję w Panu, tak jak Maryja, razem z Maryją. Od niej trzeba się tego uczyć. Ją o to prosić, aby nadzieję złożyć nie w sobie, nie w drugim człowieku, ale pełną nadzieję złożyć w Panu. Panie, Ty mnie uczynisz prawym, sprawiedliwym, spokojnym. Ty mnie jedynie jesteś w stanie uczynić godnym miasta świętego. Ten mur, który jest ochroną miasta potężnego, to przedmurze, to absolutnie Matka Najświętsza. Ona murem stoi za tobą. Ona cię chroni przed złem. Ona miażdży głowę węża. Ona miażdży wszelkie zło. Ta, która jest cała w Bogu. Ta, która jest wypełniona sprawiedliwością, świętością Bożą. Ta, która jest niewiastą wierną. Nie ma w jej życiu ziemskim i w ogóle w jej istnieniu takiego momentu, aby była niewierna, aby nie była stateczna, stała, zrównoważona, odpowiedzialna za misję bycia murem i przedmurzem miasta Twojego serca. Pan jest wiekuistą skałą. Wiekuistą skałą, czyli jaki jest? Niewzruszony, stabilny, niezmienny w swojej mocy, wszechmocy, potędze, niezmienny w swojej, aż trudno powiedzieć, jak wielkiej miłości i wierności względem Ciebie. To cudowne, że jest ktoś, kto jest jak wiekuista skała. Ktoś, kto nigdy nie przestaje Ciebie kochać, ktoś, kto nigdy nie odchodzi od Ciebie, ktoś, kto zawsze jest wierny i zawsze szuka dróg, aby Ciebie ocalić i Ciebie zbawić. Na sobie polegać nie mogę, bo we mnie wszystko się zmienia, bo we mnie tyle niestałości, a właściwie to we mnie jest stałe, trwałe jak skała, co zbudował Bóg we mnie. Zatem o tyle mogę sobie zaufać, o ile jestem skałą na podobieństwo wiekuistej skały Chrystusa. O tyle mogę zaufać drugiemu człowiekowi, a nigdy na 100%, o ile ten człowiek jest utwierdzony w Bogu, jak w skale.
Jest sprawiedliwy, jak Pan, a przynajmniej podobny w sprawiedliwości do Pana. Jest stateczny, stały, wierny. Jest pełen pokoju. Pełen pokoju, który jest stanem duszy, który jest wewnętrzną integracją. Taki człowiek, który jest sprawiedliwy, stateczny, pełen pokoju, jest w stanie wsłuchać się w moje serce. Jest w stanie dobrze rozeznać moje dylematy, moje problemy. Jest w stanie zobaczyć moje serce w prawdzie. To, co jest w nim dobre i to, co w nim nie jest dobre, nie jest Boże. Człowiek ma całe życie na to, aby stawać się wiekuistą skałą, bo jest do wieczności przeznaczony, na podobieństwo wiekuistej skały Boga. Ma wszystkie ku temu pomoce środki, bo samego Boga ma do tego, Jego ciało, Jego krew, Jego słowo. I jeszcze ma mur i przedmurze, jakim jest Matka Najświętsza. Mam stać się domem Boga, miastem Boga. Mieć całe życie na to oznacza, mam bardzo mało czasu, bo czas bardzo szybko płynie. Upokorzone, a może nawet zniszczone, będzie miasto niedostępne, zamknięte serce, zamknięte na Boga, który jedynie może przemienić to, co niestabilne, to, co zmienne, to, co popękane, to, co sprzeczne we mnie i w tobie, i w konsekwencji serce miasto niedostępne dla drugiego człowieka. Pan, który jest Panem wszystkiego, co istnieje, czasem dopuszcza takie sytuacje upokorzenia, aby wejść do serca, które do tej pory było zamknięte na jego działanie. Serca pysznego. W proch runęło miasto, przebywające na szczytach. To miasto na szczytach to obraz, alegoria człowieka pysznego, samowystarczalnego, który nie liczy się z Bogiem ani z drugim człowiekiem, który siebie na podstawie darów, talentów, jakie otrzymał od Boga, jakie z łaski Bożej rozwinął, na podstawie wiedzy, którą posiadł, Na podstawie tego, co osiągnął, a przecież to wszystko jest łaską w życiu, uczynił Bogiem. Miasto na szczytach przebywające. To miasto na szczytach przebywające, niedostępne, będzie upokorzone przez Boga. Nie dlatego, że Bóg będzie miał jakieś kompleksy, będzie miał jakąś zazdrość względem tego miasta, ale dlatego, że Bóg będzie chciał to miasto uratować przed potępieniem. Dobrze, że to miasto będzie upokorzone, bo wtedy otrzyma szansę na to, aby zawołać do Boga, aby otworzyć się na Jego moc. Podepczą je nogi biednych, stopy ubogich. Ciekawe. Ciekawe i nadprzyrodzone działanie. Bogate na szczytach miasto, niedostępne dla innych, jednak zostanie podeptane, upokorzone przez nogi biednych i ubogich. Co mogą uczynić nogi biednych i ubogich stopy takiemu miastu bogatemu, pysznemu? A jednak dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych. Bóg pośle. Pośle swoich synów, swoje córki do miasta pysznego, aby upokorzyć je, aby zaświadczyć o prawdzie. Nie chodzi tu o upokorzenie w złym tego słowa znaczeniu, jakieś chamskie działanie, postępowanie bez kultury, ale chodzi o postawienie w prawdzie. Upokorzyć, postawić prawdzie. Zobacz, to wszystko masz od Boga. Zobacz, jak żyjesz. Ubodzy. Stopy ubogich to uczynią. To ci, którzy może są ubodzy materialnie, ale bogaci w Boga, poprzez swoją obecność staną się świadkami Boga. Będą mieć taką moc od Boga, że ta moc znajdzie dostęp do miasta niedostępnego, pysznego, górującego nad innymi, zaślepionego, przekonanego o swojej nieomylności, swojej doskonałości, zaślepionego nade wszystko pychą. Bóg pośle swoje sługi. Bóg posyła i ciebie, abyś uzbrojony w Jego moc, abyś zaświadczył o Jego sprawiedliwości, Jego pokoju, Jego stateczności.
Aby to było znakiem sprzeciwu, wyrzutem sumienia, głosem Boga dla miast niedostępnych, niedostępnych, przebywających na szczytach i też nieszczęśliwych, bo jaki lęk, jaką troskę, banalnie rzecz ujmując, musi budzić bycie na szczycie nieustanne. Jaki lęk o to, że się z tego szczytu spadnie. I wreszcie jaka to samotność. Być na szczycie i być niedostępnym w relacji do drugiego człowieka. To miasto jest śmiertelnie samotne, ale nie wie nawet, że tak jest, bo jest niedostępne dla prawdy. Zatem upokorzone to doprowadzone, otrzymujące szansę, którą otrzyma od Boga, a Bóg posługujący się swoimi sługami na stanięcie w prawdzie. Zobacz, ile w tym lęku. Szczyt dla szczytu. Zobacz, jak mało tu szczęścia. Jak tu rozlega się głośne wycie z braku miłości. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Nie każdy, kto mówi mi, Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego, lecz ten, kto spełnia wolę mojego Ojca, który jest w niebie. Każdego więc, kto tych słów moich słucha i wypełnia je, można porównać z człowiekiem roztropnym, który dom swój zbudował na skale. Spadł deszcz, wezbrały rzeki, zerwały się wichry i uderzyły w ten dom. On jednak nie runął, bo na skale był utwierdzony. Każdego zaś, kto tych słów moich słucha, a nie wypełnia ich, można porównać z człowiekiem nierozsądnym, który dom swój zbudował na piasku. Spadł deszcz, wezbrały rzeki, zerwały się wichry i rzuciły się na ten dom. I runął, a upadek jego był wielki. Oto słowo Pańskie.
Można być człowiekiem powierzchownie pobożnym, religijnym, kultycznym. Można się dużo modlić i na swoich ustach mieć słowo Panie, o mój Panie, o mój Boże, o Panie Jezu, Pan Bóg pozwoli na to, nie pozwoli. Można nawet przystępować do sakramentów, ale być tak zamkniętym na wolę Bożą, że samego Boga wykorzystać jako taki czynnik wzmacniający, aby wypełniać li tylko swoją wolę. Pan mówi słowa konkretne, bo jest konkretny. Nie ten, kto ma na ustach Boga. Ten, kto mówi, przywołuje osobę Boga, wejdzie do Królestwa Niebieskiego, ale ten, który jest upodobniony do Boga, który na ziemi wypełni wolę Ojca jak Jezus, ten będzie w niebie. Ten, który zbuduje swoje życie na skale, wiekuistej skale, którą jest Bóg. Ten, który będzie żył według ducha, ten, który prawu Bożemu, ten, który Słowu Bożemu, w którym wyrażona jest Jego wola, podporządkuje życie. Ten, który miłością swojego życia, w centrum swojego życia, na szczycie aksjologii hierarchii wartości swojej postawi Boga, ten będzie w niebie. Ten, kto pozwoli się do Chrystusa upodobnić. Ten, kto spotka się z Ojcem w Chrystusie w mocy Ducha Świętego, ten będzie człowiekiem mądrym. Ten będzie człowiekiem stabilnym, trwałym, jeżeli chodzi o wierność względem Boga i Jego nauczaniu, jeżeli chodzi o Jego moralność. Przyjdą próby, doświadczenia, bo takie jest życie, taka jest ziemia. Poza tym bez prób, bez doświadczeń nie zobaczymy, jak jesteśmy słabi. Bez prób, bez doświadczeń, na które pozwala opatrzność Boża, nie jesteśmy w stanie rozwinąć się duchowo, utwierdzić w wierze, dojrzeć. Pan w tej przypowieści, w tym obrazie posługuje się elementem z tamtej kultury, wszak zimą w Palestynie są silne zachodnie wiatry, które wywołują deszcze. Deszcze powodują to, że wzbierają rzeki i te rzeki uderzają w dom. To chwila próby, chwila, w której mam szansę zobaczyć, kim jestem, jaki jestem bez Boga, jaki jestem w Bogu, z Bogiem i ile we mnie jest Boga.
Dom, który ma fundament położony na Bogu, ostoi się w chwili próby, nie zdradzi Boga, nie sprzeda Boga. Jeżeli serce jest utwierdzone w Bogu, jeżeli serce ma w centrum Boga i Bóg jest najważniejszy dla serca, w chwili próby to serce się ostoi w Bogu. Budowanie na sobie, na drugim człowieku, nie na Bogu jest jak budowanie na piachu. Przychodzi próba i wszystko legło w gruzach. W ogóle, jeżeli chodzi o próbę i tak czytać doświadczenia w swoim życiu jako próbę, duchową próbę, szansę na dojrzenie duchowe, aby wiara jeszcze bardziej była ugruntowana, może człowiek duchowy, który ma Boga w centrum. Taki człowiek nie traci nigdy nadziei. Taki człowiek wie, że Bóg kieruje jego losem. Jeżeli coś nagle się wydarzyło, nagła choroba, nagłe cierpienie, nagle jakiś trud, jakieś problemy, to taki człowiek będzie wiedział, że to jest próba wiary. Próba wiary, za którą to próbą stoi ogrom łask. Bóg chce dać jeszcze więcej, bo poprzez tę próbę woła: zjednocz się ze mną, zjednocz się z moją matką, a ja tobie dam jeszcze więcej. Tajemnicze próby, których tu na ziemi nie rozumiemy lub trochę rozumiemy, mają za cel obdarowanie nas przez Boga. Bo Bóg przez całą ziemię chce ciebie obdarowywać łaskami, abyś stał się godny, gdy ten adwent ziemski się zakończy, oglądania Go na własne oczy. Mój Bóg jest ciągle przy mnie. Mój Bóg jest ciągle mi wierny. Jego miłość jest nieustanna względem mnie. Skoro spotyka mnie to, co mnie spotyka, to to ma głęboki sens. To Bóg się w tym manifestuje i chce jeszcze więcej mi dać siebie. A poprzez tę próbę oczyszcza mnie z tego, co nim nie jest, nie jest Jego i robi miejsce dla swojej cudownej obecności, kształtując mój charakter. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.